Bajki dla dzieci. Florka i Melek w epoce wielkich wynalazków. Florka i Melek bawili się w pokoju, układając z klocków wieżę. Kiedy udało im się zbudować najwyższą budowlę, jaka kiedykolwiek powstała w ich pokoju, nagle usłyszeli dziwny dźwięk, jakby ciche tyknięcie i szum. Rozejrzeli się zdziwieni. Co to było? Spytał Melek, patrząc na Florkę. Z kąta pokoju wyłonił się mały stworek w cylindrze i z okrągłymi okularami na nosie. Miał srebrny kubraczek, kieszonkę pełną trybików i bardzo poważną minę. Witajcie, powiedział ciepłym głosem. Jestem pan Przekrętek. Chcecie przenieść się do epoki wielkich wynalazków? Do jakiej epoki? Spytała Florka zaciekawiona. Do czasów, kiedy ludzie wymyślali niesamowite rzeczy, odpowiedział Przekrętek. Samoloty, maszyny parowe, żarówki, telefony, wszystko zaczynało się właśnie wtedy. Tak, chcemy! Zawołali jednocześnie. Pan Przekrętek wyjął z kieszeni mały zegarek, przekręcił wskazówki i wszystko zawirowało. Po chwili dzieci znalazły się na brukowanej ulicy, po której sunął wielki pojazd buchający parą. Obok ludzie nosili cylindry i suknie do ziemi. Gdzie jesteśmy? Zapytał Melek, trzymając mocno Florkę za rękę. W epoce wielkich wynalazków, odparł pan Przekrętek. Zobaczcie! Poprowadził ich do małego warsztatu, w którym starszy pan majstrował coś przy metalowych częściach. Na stole stał dziwny przedmiot z żarzącym się szklanym balonikiem. To żarówka! Wykrzyknęła Florka. Tata nam o niej opowiadał. Mężczyzna uśmiechnął się i pomachał dzieciom. Cieszę się, że znacie moje dzieło, powiedział. To dopiero początek. Potem dzieci trafiły do hali, w której wielka maszyna wypuszczała parę i poruszała tłokami. Lokomotywa parowa, powiedział pan Przekrętek. Dzięki niej ludzie mogli szybko jeździć między miastami. Ale głośna, zasłonił uszy Melek. I trochę śmierdzi, dodała Florka, marszcząc nos. Tak, ale kiedyś to było naprawdę coś, odpowiedział Przekrętek z uśmiechem. Kolejnym miejscem był pokój pełen kabli i słuchawek. Kobieta w długiej sukni przykładała wtyczki i mówiła do słuchawki. A to telefon? Zapytał Melek. Dokładnie tak, potwierdził Przekrętek. Wtedy nie było komórek ani internetu.
Ludzie po raz pierwszy mogli rozmawiać na odległość. Dzieci patrzyły z podziwem. Wszystko wydawało się takie nowe i jednocześnie bardzo stare. A czy my też możemy coś wynaleźć? Zapytała Florka z błyskiem w oku. Oczywiście, odpowiedział pan Przekrętek. Wynalazki zaczynają się od pomysłów. Pokażę wam coś. Zabrał ich do wielkiego pokoju pełnego dzieci. Każde coś rysowało, sklejało albo majstrowało. Na stole Florka znalazła patyczki, papier, klej i mały silniczek. Zróbmy coś, co może fruwać, zaproponowała. Po chwili zbudowali miniaturowy helikopterek z papieru i śmigiełkiem. Pan Przekrętek pomógł im go uruchomić. Helikopterek uniósł się do góry, wirując w powietrzu. Nasz pierwszy wynalazek, krzyknął Melek. Pan Przekrętek klasnął w dłonie. Brawo, nie trzeba być dorosłym, żeby coś wymyślić. Wystarczy ciekawość i odrobina odwagi. Zegarek na jego kurtce znów zaczął tykać. Czas wracać, powiedział. Ale pamiętajcie, że epoka wielkich wynalazków nigdy się nie kończy. Może właśnie wy coś kiedyś wynajdziecie? Wszystko znów zawirowało i dzieci znalazły się w swoim pokoju. Klockowa wieża nadal stała, ale teraz wokół niej leżały kartki, patyczki i kredki. Florka i Melek spojrzeli na siebie porozumiewawczo. Może wymyślimy coś nowego? Zapytał Melek. Tak, może maszynę do podawania ciepłego kakao. Zaśmiała się Florka. Od razu zaczęli rysować swoje plany. Morał: każdy wynalazek zaczyna się od pomysłu. Jeśli jesteś ciekawy świata, możesz stworzyć coś niezwykłego niezależnie od wieku. Dziękujemy, że jesteście z nami. Obserwuj, polub, udostępnij. Do usłyszenia.